Na co czekasz?
Czekam na zrobicie ujęcie i myślę, że wam pomogę w jakimś filmie dokumentalnym.
Czym jest dla ciebie czas?
Czas jest... Ciężkie pytanie. Czas można określić tym, co było, co jest i co będzie.
A powiesz mi, która jest godzina?
13 teraz.
Czekam na odpowiedź. Na coś, co w końcu okaże się być prawdą. Czas jest dla mnie po prostu tykaniem wskazówek zegara. Która jest godzina? Nie wiem. Podobno szczęśliwi czasu nie liczą.
Na co czekasz?
Czekam na zajęcia na temat reżyserii, które mamy tutaj w szkole.
Czym jest dla ciebie czas?
Czas to jest ruch materii w przestrzeni.
A powiedziałbyś mi, która jest godzina?
Jest godzina... Zakładając, że czas istnieje, to jest godzina 13.
Na co czekasz?
Na chwilę szczęścia.
Czym jest dla ciebie czas?
Linią prostą.
A czy mogłabyś mi powiedzieć, która jest godzina?
13.
Staram się na nic nie czekać, jestem samowystarczalny, przynajmniej się nie rozczaruję. Czas będzie jutro, pojutrze, ale teraz jest tylko teraz i teraz nie ma czasu. A godzina? Sami sobie sprawdźcie.
Na miłość, która będzie mi robić obiadki co wieczór. To jest dla mnie nic, to jest coś niematerialnego, coś, czego nie można opisać. Nie widzę, nie mam okularów.
Na co czekasz?
Czekam, aż to się wszystko skończy.
Czym jest dla ciebie czas?
Nie wiem, ale się cholernie dłuży.
Czy mogłabyś mi powiedzieć, która jest godzina?
Za późno.